Siema, dzisiaj strony SAJLIX, to jest nieco sklep z Fortnite z 30 kwietnia. Jeśli się wam spodobał, to suba, dzwonek w górę, wpadźcie też na Fortnite, a my przejdziemy już do sklepu. No i mamy nowy zestaw szafki, nawet nie wiem kogo, ale no. Mamy tu piłkarę, każdy wie, co to jest za skinek. No to macie sobie wszystkie drużyny, możecie sobie powybierać takie duże i co jest, no to jest Polska. No jeszcze numerek możecie sobie wybrać. Bardzo fajne skineczki, no to jest dzisiaj jest tylko ta piłkara, jakby nie patrzeć. Lotnia. Bardzo fajna lotnia. Sam chciałem sobie jakieś kupić, bo mi się bardzo podoba. Bardzo fajna. Pełny przechył. Bardzo fajna emoteczka, ona jest wchodzona, jakby ktoś nie wiedział. Malowanie do broni. Gwiazdozbiór. Też bardzo fajny jest. No i różdżka. Aż wie, co to jest za zbiorek. Bardzo fajny. No i razem to kosztuje bodajże, że 2200, ale ja mam zbierak. Więc to za 1600, a osobno 300 to kosztuje, nie? O, iskra leciła, też bardzo fajny skineczek. Mi ten pierwszy styl się nie podoba, ale ten drugi jest kozacki, nie? I ten drugi styl się bardziej podoba, ale spoko. Taki skineczek. Spoko. O, taki styl i taki z kotem. No spoko. Jeszcze na plecaku. Jest okej. Skinek był chyba na ostatnim sklepie, z tego co mi się wydaje. Dominion. Chyba, czy jakoś tak. Bardzo fajny skineczek moim zdaniem. No, spoko. Fajny plecak ma swoją drogą. Płomienna bestia. Też fajna. Duża dosyć. Płomienne ostrze. Też spoko. Malice. Malica tam powinna być, dobra. No, też bardzo fajny skineczek, fajne skrzydło ma. Takie płonące. Diabelska gitara. Spoko. Pieczęć ognia. Jest okej. Fajne, fajne. Dobra, na krawędzi macie takiego skinka. On się świeci. Ja myślę, że kiedyś tylko kupiłem ten drugi pakiet tych skinów. I dosłownie, nie wiem, z 5 dni później wyszedł kolejny pakiet skinów. I to był ten właśnie, który mi się bardziej podoba szczerze, niż tamten, co ja sobie kupiłem, nie? Ale taki bardzo ładny plecaczek, spoczka. Siatka, też bardzo fajny skinek, mi się podoba. No, taki też kozacki plecaczek. Zbierak, bardzo fajny. Bardzo fajna lotnia, ale to jest kozacka moim zdaniem.
No i razem wszystko macie za 2300, osobą to by kosztowało 4600. No, a tu macie wszystko, no wiecie, o co mi chodzi, nie? Dobra, małpka. Taki plecaczek tutaj jest do małpki, bardzo fajny. Taka wyszywana małpa, że tak to nazwę. Wysłanniczka za 800, też bardzo fajny skinek zielony. Samowolne podrygi. To jest też z tego co wiem młotka chodzona. Wiem, że ona kiedyś na pewno nie była chodzona, ale teraz z tego co mi się wydaje, to jest chodzona. No, lotnia nowoczesna z pierwszego sezonu. No, to jest widzowie stara lotnia. Pierwszy sezon. Dobra. Skażenie, malowanie do broni, bardzo fajne. Mi się podoba, spoko. Spoczko, tylko że można przepląs od tego dostać. Nie wiem, problem, ale tak jest git. Wielki popcorn. No spoko, spoko, też fajna emotka. Dobra, co lecimy. No i ta szafeczka wyszła już wczoraj. To też te skinki weszły wczoraj, pakiety też się dalej nie zmieniły. No i ekipa jest sama do końca kwietnia, czyli no jutro chyba już będzie nowa, z tego co mi się wydaje. No więc jeśli film się spodobał, zostawcie suba, dzwona, w górę, polecę też na Fortnite. Ja się już z wami żegnam i nara.